Witam ponownie. No to teraz opowiem ten sketch, który zapowiedziałem. Sketch, który się dzieje przed wojną. Jego treść to jest przedwojenny krakowski Kazimierz. Nie Kazimierz, tylko w Krakowie mówimy Kazimierz. A zatem zaczynam. Przy ulicy Józefa przed wojną tam mieszkał Icele. On miał piękny interes. To nie to, co pani myśli. On miał interes, on miał sklep, proszę pani. W tym sklepie u niego nie było, nie ma, nie ma. U niego było wszystko. Towar, jaki kto sobie zażyczył. Tylko był mały problem. Jednej rzeczy nie było. Klientów nie było. Zbliża się szabas, jest piątek. Godzina szósta po południu i cały smutny siedzi w sklepie. Co on ma robić? Nikt, nikt nie zajrzał do niego. Nagle wpada jakiś gość, mówi: panie Icele, są koperty. Oj, oczywiście, że są. Panie Icele, ratuj mnie pan. Daj pan pierwszą lepszą. Oj, szanowny pan mnie uraził. Moje serce kupca. Co to znaczy pierwsze lepsze? U mnie są wszystkie najlepsze. Panie Icele, szybciej, ja się spieszę. Ile płacę? Czekaj pan, to jest bardzo poważne zagadnienie ekonomiczne. Ja muszę te ceny skalkulować. Panie Icele, błagam szybciej. Wiesz pan co, jak dla pana po głębokim zastanowieniu to będzie pięć groszy. Masz pan tutaj. Oj, ależ mnie pan zaskoczył taką dużą monetą. Całe dziesięć groszy, ja nie mam jak wydać reszty. Panie co, weźże pan sobie te dziesięć groszy, daj mi pan spokój. I całe wraca do domu, na piętro, bo tam gdzie on miał interes, czyli sklep na parterze, ale na piętrze mieszkał, kamienica była duża, piękna, jego przy ulicy Józefa, powtarzam. Wchodzi do domu. Truda, to znaczy żona, która się nazywa Gertruda, Truda patrzy się, wita go i mówi: Icele, ja po twoim promieniującym obliczu widzę, że w naszej firmie w końcu były jakieś wspaniałe obroty. Oj, kobieto, ty mnie nie drażni. Co to znaczy w naszej firmie? Przede wszystkim w mojej firmie, a po drugie, co ty się pytasz o obroty? A może by ty się tak raz zapytała o zyski? No i co, a były jakieś zyski? Poczekaj, poczekaj, zaraz ci to powiem, wyjaśnię. Na razie otwórz szeroko okno. Po co? Kobieto, czy ty się musisz o wszystko pytać, po co, na co, w jakim celu? Otwórz to okno. No, otworzyła to okno i cały podszedł, wychylił się tak lekko, uniósł ramiona do nieba i drze się na całą ulicę, na cały głos. O Najwyższy, ja Ciebie błogosławię za to, że zesłałeś na mnie te kolosalne, wspaniałe, stuprocentowe zyski. Truda, możesz zamknąć okno.
Icele, ja ci błagam, ty mi powiedz, co to były za zyski. Wiesz, zasadniczo to jest tajemnica handlowa mojej firmy, ale w końcu jesteś moją żoną, to ci mogę powiedzieć. To było pięć od pięciu. Icele, ty mnie nie drażnij, bo ja padnę to trupem. Co znaczy pięć od pięciu? No wiesz, to jest jeszcze większa tajemnica mojej firmy, ale też ci powiem, bo jestem dzisiaj w dobrym nastroju. To było pięć groszy od pięciu groszy. Icele, czy ty pamiętasz, kto, kim był mój tatę? Co ja nie mam pamiętać mojego teścia? Czy on był rabin? Czy on był mądry człowiek? Wiesz co, Truda, jestem dzisiaj w takim dobrym nastroju, że ja zaryzykuję, powiem, że on był mądry jak dwóch rabinów. Oj, Icele. A ja ci powiem, że on był mądry nie jak dwóch, nie jak trzech, nie jak czterech, nie jak pięciu, nie jak... Zaryzykuję jak siedmiu rabinów. A czemu? Bo w dniu mojego ślubu powiedział, że ja za idiotę wychodzę. Co to za interes? Pięć groszy od pięciu groszy. Truda, podejdź do okna. Znowu, ja cię proszę, ty podejdź. Co ty tam widzisz? No co widzę, wielkie mecyja? No ulica. Ty rzuć okiem trochę dalej. Co tam jest dalej? No jak to co tam jest? No kamienica. Czy ty możesz mi przypomnieć, czy ja to jest kamienica? Ulica, no nie wygłupiaj się. No przecież wiadomo, że to jest kamienica Szmula Rozenkranca. Gołąbeczko ty moja koszerna, czy ty możesz mi przypomnieć, kto to jest Szmul Rozenkranc? Icele, ja cię proszę, przecież wiadomo, że to jest twój największy konkurent. Truda, a co tam się u nich dzieje w mieszkaniu? Ty widzisz tam na pierwszym piętrze? No widzę. Co tam się dzieje? No siedzą przy wieczerzy, już czas najwyższy. Ty jesteś pewna, że oni wszyscy siedzą? I co, ty masz rację, rzeczywiście, nie wszyscy. Czy ja dobrze zgaduję, że Szmul nie siedzi? Ty dobrze zgadujesz, Szmul nie siedzi. A co on robi? Czekaj, czekaj. I co, ohyda, on chodzi po pokoju i wiesz co on robi? On cały czas pazury obgryza. I Truda, i ty sobie wyobraź, że on przez cały szabas zazdrości o te moje kolosalne zyski będzie obgryzał te pazury, a ja wobec Najwyższego powiedziałem prawdę. Pięć od pięciu to jest stuprocentowy zysk. No jak wam się to podobało? No to na tym kończę ten filmik i do następnego spotkania. Dziękuję za uwagę. Lubię was.